Mogę dokładnie wszystko omówić to, co mamy, bo na Insta to po prostu jest fizycznie niemożliwe, żeby to ogarnąć w krótkiej relacji. Tam Wam wrzuciłam tylko to, co mniej więcej mamy. Teraz Wam pokażę dokładnie, co tutaj jest, w jakich ilościach. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że to, że robię takie zapasy, to nie jest tylko to, że ja mam panikę przed koronawirusem. Przede wszystkim ludzie, jak zaczną wykupować, wykupią masę tych rzeczy ze sklepów i potem będzie ciężko nadrobić te zaległości z hurtowni, bo zanim te hurtownie ruszą, zanim sprowadzą chociażby z Polski, u nas jest dużo kurczaków i warzyw, więc mogą być pustki w sklepie. Ja mam 6 dzieci i te dzieci muszą jeść, więc ja to po prostu w domu mieć muszę i tyle. Możecie to nazwać histerią, proszę bardzo. Już Wam pokazuję, co tutaj jest. I teraz tak, zaczniemy od wody. Wodę mam taką, jaką mi się udało kupić, bo niestety tutaj już wybierać nie bardzo można było. Mam Nestle i mam zwykłą taką z Lidla wodę. Piwko, piwko bezalkoholowe, piwko alkoholowe, mandarynki, bo to jest u nas na jeden dzień. Trochę świeżych warzyw, ogórki kiszone oczywiście, to też koniecznie zawsze u nas w domu być musi. To będę kupowała na razie na bieżąco, no bo nie można zrobić zbyt dużych zapasów takich świeżych rzeczy. Żurek. Żurek zawsze w domu powinien być, bo to jest dobra, zdrowa zupa. Chrzan, musztardy różnego rodzaju, dżemy, bo to dżemy są dobre, bo to i do kanapek, do tostów, do placków, do naleśników, do... Co to jeszcze można z dżemem? Pączków, co chociażby. Passata. Passata to jest też cudowna rzecz, bo można... Jeszcze mam trochę zapasu w lodówce. Z tego to wiecie, lasagne, spaghetti, pizzę, wszystko. Ketchup, są dzieci, musi być ketchup, bo to jest oczywiste. Majonez, wszelkiego rodzaju sałatki też być musi. Mamy 4 takie duże opakowania, chyba jeszcze jedno jest w lodówce. Ryż, opakowania po 8 sztuk, mam 5. Płyn do baniek, no oczywiście wiecie, że to bez tego się obyć nie można, absolutnie. I mamy tak, z leków, to jest Lipomal, mamy 2 opakowania. Mucosolvan dla dzieciaków, Herbapect, coś na katar, kolejny Herbapect, Tantum Verde to jest dla wszystkich, Smecta, just for case, Gripex, 2 opakowania, bo w sumie niczym innym się nie leczymy i tak rzadko chorujemy. Węgiel, to też zawsze warto mieć w domu. Opokan, Buscopan, bo to czy bóle miesiączkowe, czy wzdęcia, to warto mieć. Dla ojca Reni, bo to jego mentosy.
Oczywiście pięknym też trzeba być, więc szczoteczka do twarzy i kupiłam taki nowy nawilżacz do ciała. Zobaczymy, co z tego będzie. Słucham cię. To weź sobie. Przeciwgorączkowe, przeciwbólowe środki, 2 opakowania dla dzieci. To są witaminy A, C, D dla dzieciaków. Też wzięłam 2 opakowania. Jest jedna dziennie za 20 sztuk. Wzięłam 2 opakowania takie. Omega 3 dla nas, bo już nam się tam kończy, bo z tym była promocja, więc no, kupić trzeba było. To jest witamina D3. Duże, w największym stężeniu, jakim mi się udało kupić. Witamina C z cynkiem. Też no, to są to wszystko rzeczy na odporność tak naprawdę. Dlaczego zrobiłam zapas leków? Normalnie nie robię zapasu leków, ale to są leki polskie, jakbyście zauważyli. To są leki, które są lepsze, akurat te od leków tutejszych i które wolę. Niestety nie ma dużego zapasu w polskich sklepach i dlatego wolałam na zaś, proszę cię bardzo. Proszę, Bruno. I wolałam dlatego na zaś kupić. Dettol to jest płyn antybakteryjny, w sumie do wszystkiego, można wytrzeć nim twarz i podłogę. Dlatego jest fajny, <laughs> lubię go mieć. Gdzieś jest jeszcze jedno opakowanie, tylko mi w tej chwili gdzieś z oczu zginęło. Dezodorant. Duże opakowanie szamponu i odżywki.
Mama, it's good.
A, to to. W ogóle myślałam, że kupiłam co innego. Kupiłam to. Dobra, najwyżej pójdzie do kąpieli.
Mama.
Różne płyny do kąpieli. Dzieciaki potrafią nieraz jeden na raz zużyć, więc to wcale nie jest dla nas duża ilość. Słucham. Nową szczotkę też kupiłam. No widzisz, jak ci dobrze idzie. Tutaj mamy tak, różne antybakteryjne, czyszczące płyny o po prostu różnych zapachach. Płyn do naczyń duży, bez tego też żyć się nie da. Płyn do podłóg. To są lidlowskie rzeczy. Domestos 4 opakowania i taki jeszcze, w sumie jest jak Domestos w spryskiwaczu do czyszczenia. Szczególnie toalet jest fajny, wygodny. 6 mydełek, co u nas też nie jest jakąś ilościową rewelacją. Jeszcze płyn dla taty. Antybakteryjne chusteczki, tak na wszelki wypadek, gdybyśmy gdzieś potrzebowali, bo normalnie ich nie kupuję. Kawy do Tassimo. 3 paczki, tam jest espresso, które głównie ja piję. Czasami mam ochotę na ten gingerbread, więc też sobie kupiłam. Herbaty, 2 opakowania po 50 torebek. Mamy jeszcze zapas różnego rodzaju smakowych. Muszę tam w ogóle poukładać. Dlatego też dużo tego nie kupowałam. To są do kibelka takiego różnego rodzaju rzeczy, które tak w sumie tak bym kupiła. Wkładki, podpaski, no bo to wiadomo, to musi być w domu, żeby nie trzeba było po to biegać, więc też na ogół kupuję to na zapas. Kawa, uwielbiam tą kawę, ona jest pyszna. To jest kawa w ziarnach do mielenia.
Mamy tutaj tak, płyny do płukania. Taki Lenor pachnie obłędnie, bardzo fajny. Jak macie chęć, to polecam. To jest tak, jak ma się zwierzaki, to ponoć zabija odór. Nie wiem, zobaczymy. Kolejny płyn do płukania, pięknie pachnący. Przy okazji wymienimy dzieciakom miski, talerze. Wywalimy te stare. Kupiliśmy bambusowy, cały zestaw, taki po 6 sztuk. No bo baterie to wiadomo, zabawki, te sprawy, więc baterie być muszą. Worki na śmieci, bo to jest rzecz tak uniwersalna, że nie tylko śmieci się w to pakuje, więc zawsze w domu musi być zapas, nie tylko w kryzysowych sytuacjach. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery rodzaje płatków śniadaniowych. To są zwykłe lidlowskie płatki. Aniela, proszę cię, bo przecież potłuczesz. Zwykłe lidlowskie płatki, żadna rewelacja, nie wiadomo co. Ale warto mieć. <laughs> Dwie duże torby ziemniaków, ale tego jeszcze dokupimy. Duża torba karmy dla psa, żeby się też o niego nie martwić, że mu czegoś tam zabraknie. Tutaj mam różne rodzaje mąk. Jak wiecie, lubię piec, więc jeden rodzaj mi nie wystarczy. <laughs> Jestem wybredna. Tak, mamy tutaj mąkę, to jest Strong White Bread Flour. To jest mąka chlebowa. To jest mąka do pizzy, mąka chlebowa. To jest bardzo fajny wynalazek, bo to jest mąka z proszkiem do pieczenia i to absolutnie uwielbiam, bo to jest dobra proporcja i po prostu nie trzeba myśleć o tym proszku do pieczenia. Tutaj jeszcze te same mąki. Kupiłam też mąki polskie, bo bardzo je lubię. Mamy mąkę puszystą, mamy krupczatkę luksusową. Słucham.
Oh, the sweet is out.
Bardzo fajna rzecz, co Wam właśnie mówiłam na Insta, mąka typ 00, to jest mąka typowo do pizzy, polecana. Jeszcze nigdy jej nie miałam, dopiero dzisiaj ją widziałam pierwszy raz, dlatego postanowiłam ją kupić. 6 kg cukru, trochę jajek. Mleko, normalnie nie pijemy mleka w kartonie, ale jeżeli mamy mieć zapas, no to musimy mieć mleko w kartonie. W Lidlu można było kupić tylko taki jeden karton na jedne zakupy. A że już nie było jak wrócić, więc musiałam wziąć tylko jeden. Tutaj jest 12 litrowych sztuk, dla nas to jest kwestia 3 dni. Może 4, to zależy. Tutaj jest również 12 sztuk 3,2 i tutaj jest 1,5 litrowe ósemki, więc tego mleka trochę nam wystarczy. Tu jeszcze mamy mleko kozie, to tylko tyle co było, to wzięłam. Może jeszcze dokupię jak będzie, bo dzieciaki też bardzo lubią mleko kozie i w sumie jak nie mam mleka krowiego, używałam mleka koziego. Tak samo roślinnego zresztą. Karma dla kota.
Tu są przyprawy, których... Bo w sumie mamy dużo przypraw, ale no w razie czego, gdyby, to mamy ich więcej. To jest majeranek, oregano, liście laurowe, zioła prowansalskie, bazylia, czosnek, pieprz. Bardzo podstawowe przyprawy. Trochę taki, że o, kupuję to spaghetti. Naprawdę bardzo lubię ten smak. Chociaż sama czasem robię, ale wiecie, dość na szybko to jest. Tutaj też jakieś była promocja, to nakupowałam tego. Oczywiście cukier waniliowy w dużej ilości. Nie wiem po ile czego jest, bo brałam tego po prostu dużo. Papryka wędzona to jest absolutny hit, więc muszę to mieć. Muszę, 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 muszę. Pieluchy Bruno używa do spania, więc musiałam też dokupić dwa opakowania chusteczek, no bo wiadomo, tego się używa do wszystkiego. Ręczniki kuchenne. Nie wiem, czy mówiłam o papierze. Papier kupiony w różnych miejscach, tam gdzie się dało.
Mama, oh nana, oh nana.
Słucham cię, kochanie. A co ty chcesz? Tutaj mamy jeszcze makarony. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rodzajów makaronów. Makaron się do spaghetti, bo spaghetti być musi, do lasagne, bo i tam mnie męczę o lasagne już tak długo, że aż mi głupio. A co, synu, chcesz? To jest banana? Proszę bardzo. Płatki owsiane, najprostsze, najtańsze z Lidla, dwa duże opakowania. Masełko można mrozić, więc możecie zrobić zapas. Popcorn, taki zwykły, do mikrofalówki też gdzieś jeszcze mamy, ale takie w garnku też. To co lubię zrobić. Oczywiście 2 kilo soli, bułka tarta, w razie jakichś kotlecików czy czegoś, mąka kukurydziana, często się przydaje w kuchni, kasza manna do mleka również, cukier puder do wypieków. Filety z makreli mamy takie i filety z makreli mamy jeszcze takie z Lidla. Puszki z paprykarzem tutaj, tutaj mamy jeszcze kakao. Mamy kakao takie zwykłe, wino, olej, fasolka, krojone pomidorki w zalewie. Przydaje się do masy różnych rzeczy. Nie pamiętam polskiej nazwy tego, wybaczcie.
Do wszystkiego też, do sałatek, do różnych, różnych rzeczy, więc też zawsze warto mieć wszelkiego rodzaju fasole zresztą, bo to jest fajna sprawa. Pesto, proszek do pieczenia, soda do pieczenia, to już kupowałam normalnie w angielskich sklepach, bo one są dużo tańsze te rzeczy w angielskich sklepach niż w polskich. Tutaj mamy jeszcze sos do kurczaka i ryżu. Mąki wszędzie pełno. Suszona włoszczyzna, mamy 4 opakowania. Groch łuskany, soczewica. Mam jeszcze zapas soczewicy w innych kolorach w ogóle, bo tutaj jest soczewica zielona, ta co właściwie była w sklepie. Mam jeszcze gdzieś czerwoną w szafce. No bo oprócz tego, co tutaj widzicie, to mam jeszcze zapas taki standardowy, który zawsze mam w domu, więc tak naprawdę w razie kataklizmu to zawsze mamy tydzień do przodu zapas różnych mąk, ryży, w ogóle jedzenia w zamrażarce, więc mamy dużo pomrożonej kiełbasy, że <laughs> można robić fasolkę po bretońsku, więc <sighs> można trochę odetchnąć i tak. Musimy teraz to wszystko jakoś zorganizować, pochować, bo jak to zostawimy na wierzchu, dzieciaki to rozniosą, więc życzę mi powodzenia. I na razie. Mamy też i dla dzieciaków całą masę rzeczy, żeby się nie nudziły przez ten czas, co będą siedziały w domu. Znając życie, pewnie coś jeszcze dokupimy, ale to są rzeczy, które mamy w tej chwili. Taki duży zestaw flamastrów. Tutaj jest 100 sztuk. Różnego rodzaju kolorowanki. Tutaj co jest? Tak, to są anielki dla nauki pisania. To jest akurat polska książka. Mamy polskie i angielskie. Tutaj są dwie kolejne, również polskie. A to Gabi Notes sobie wykleja tutaj koraliki. Różnego rodzaju kolorowe papiery, farby, te akwarele. Tutaj mają pędzelki. Dwie takie wielkie paczki papieru. Tutaj jest następna. Kredki jedne, kredki drugie. Wiecie, no masę różnych, różnych takich rzeczy. Tutaj co mamy? Kolejne kolorowe papiery. Maski. Maski, które się koloruje, które się maluje. A tutaj taki srebrny papier. To są różne kolory, ale wszystkie są takie fajne, świecące. Farby. To są akrylowe farby tym razem. Dobra. Tutaj dalej mamy jeszcze jeden zestaw bransoletek. Niestety nie udało nam się upolować więcej.
Gumeczki. Jakieś takie różne cuda. Tutaj kolejne maski, maski zwierzątek. To może na jakąś imprezę. Balony, balony z konfetti. No, kochają te balony. Większość tych rzeczy jest z funciaka w ogóle. Gdybyście czegoś szukali, to jest tam pełno tych rzeczy. Tatuaże.
2 za funta.
A, tatuaże 2 za funta. Więc jest promocja, więc korzystajcie. Dziewczyny uwielbiają tatuaże i szczególnie właśnie tego typu tatuaże, nie z unicornami. Wbrew pozorom. Kolejne baloniki. Te duże też lubią. Sama ja się lubię nimi bawić zresztą. Takie coś. Fajne rzeczy. Krepina. 4 funty, ale dużo tego jest. Dużo tego jest, dużo zabawy. Tutaj mamy więcej książeczek. Tutaj są książeczki angielskie, takie same jak te polskie do nauki pisania. Cyferek. Tutaj są moje pierwsze słowa. Kolorowanki, taki zestaw ze zwierzątkami. Kolejne dwa papiery. To są takie zwykłe papiery czyste. One też są z funciaka. Tutaj są kolorowe kartki. Następne kolorowanki. To są takie grubsze, trochę jak papier techniczny, z tego co ja pamiętam z lat młodości. On był taki właśnie twardy. Na nim się fantastycznie rysowało miękkimi ołówkami, ale świetny też do farb, bo on tak nie przemięka. Tutaj kolorowe kartki miękkie, takie do rysowania, wyklejania, w sumie można z nim robić wszystko. Kolejne farby. Tutaj są paletki do farb. Tutaj mamy jeszcze jedne kredki. Serduszka. One są samoprzylepne. Mają tutaj tylko papierek i nie trzeba do nich używać kleju. To jest bardzo pomocne, jeżeli nie trzeba używać kleju. Taśmę. Moje dzieci kochają taśmę i to mają po mnie. Ewidentnie. Ja do wszystkiego używam taśmy. To są kredki. Takie fajne. Początkowo myślałam, że są jakieś kredy, ale to są normalne kredki. Jeszcze ich nie używaliśmy, więc nie wiem, jak się mają w praktyce, ale dzieciom się na pewno czegoś przydadzą. Im się wszystko zawsze przydaje, więc... A tu jeszcze mamy koraliki po ostatnich kraftach. Brokat. To jest bardzo niebezpieczne narzędzie, ale no mieć muszą, bo one kochają brokat. To są takie różne fajne taśmy klejące. To też wszystko, to jest też z funciaka. Tutaj takie świecące.
Ładne to wszystko takie. Jeszcze więcej brokatu. Więcej brokatu! Naklejki z Harrym Potterem to dla Gabi, bo Gabi lubi Harry'ego Pottera. Takie różne fajne. Cały bloczek duży tego jest. Tutaj kolejne naklejki, tutaj są motylki. Tutaj kolejne serduszka. Tutaj takie piękne naklejki 3D. Śliczne są. Kwiatuszki. Jezu, jakie to słodkie. Tego nie widziałam. No. Koniki. Ojejku, sowy. O, a tu są kartki z kopertami, żeby można było sobie samemu kartkę zrobić. Tu są gąbeczki, które można maczać w farbie, robić nimi stempelki. To są pomponiki takie. W sumie to nawet nie wiem, z czego to. Takie pomponiki. Kolejne pomponiki, więcej pomponików. Ramki. O, te ramki są fajne. Tutaj jest ich... Jezu, nie wiem, ile ich jest. One są drewniane, słuchajcie. To takie słodkie coś. A, 6 jest. 6? Myślałam, że więcej. Dobrze. Duży zapas kleju, wiadomo. Tak, tu mamy farby z brokatem. To jest totalne szaleństwo. Mamy więcej brokatu. O, to jest fajne. To są takie tekturowe dziewczynki. Można do niej przykleić materiał, można do niej przykleić papier, można je pomalować, więc takie naprawdę 20 sztuk jest w opakowaniu, też z funciaka. Można z tym naprawdę robić dużo różnych fajnych rzeczy. Więcej papieru. Oczywiście różowy. Tutaj mamy, a no właśnie, i to są takie z funciaka jednorazowe obrusy. Czteropak za funta. Rozkłada się dzieciom na stole i mogą się paćkać, potem się to zwija i jest po sprawie. Rakiety, to są rakiety z pianki, tak jak ostatnio robiły dinozaury. I bodajże motylki? Co jeszcze? A nie, unicorny miały. To z takiej samej pianki są właśnie te rakiety. Dinozaury to jeszcze zostały z tamtego razu. Trochę unicornów. I tutaj jeszcze mamy głowy z tej samej pianki.
Maska, to jeszcze też została z poprzedniej zabawy. Takie same taśmy, jak już były wcześniej. O, to jest fajne. To są takie taśmy z dużą ilością brokatu w różnych kolorach. To są takie mniejsze kleje, które bardzo szybko kleją. Są typowo do craftów. Jak się chce przykleić takie mniejsze elementy, właśnie jak te pompony, czy inne tego typu rzeczy, to lepszy jest ten klej. O, tutaj z księżniczkami są taśmy. Takie cuda. Oczy. Oczy to jest rewelacja. Oczy dodają życia wszystkiemu. Kiedyś widziałam gdzieś na Instagramie chyba. Ktoś właśnie dokleja oczy na różne przedmioty i wygląda to fantastycznie. Gwiazdki. Właśnie do takich gwiazdek te malutkie kleje są fajne. Guziczki. Można przyszyć, można przykleić w różnych kształtach, w sumie każdy inny chyba. No tutaj jeszcze mamy. Tu. Aha, tu są takie koraliki. Tu są koraliki, z których można sobie zrobić różne. Jest żyłka, mam tu bransoletki i różne inne pierścionki. To raczej dla starszych dziewczyn, a tutaj już są ich gotowe prace. Jedne z miliona, bo tych prac jest masakrycznie dużo. Tak więc jesteśmy, zobaczcie mój cudny anturaż. Jesteśmy przygotowani na siedzenie w domu z dziećmi po prostu. Myślę, że tam jeśli jeszcze coś będzie fajnego w Fundziaku, to dokupimy, ewentualnie w B&M, bo tam czasami wrzucą naprawdę super rzeczy w fajnych cenach i można tego nakupić. Będziemy dziewczynom organizować, na pewno będziecie z nami przy tym, ale trochę inspiracji dla Was, bo dzieciaki się po prostu zanudzą w domu. Tak więc możemy wyjść do ogrodu, o ile nie będzie padało i tak to siedzimy w domu i będziemy się po prostu bawić. Także kochani, wszystkiego dobrego dla Was, dużo zdrówka i udanych jeszcze robienia zapasów. Ten, kto nie zrobił, to róbcie, bo zawsze warto mieć. I tak się to wszystko zje, tak się to wszystko zużyje, więc nie ma problemu. Ja już dzisiaj idę spać, idę odpocząć, bo pomimo, że jestem nakręcona, to po prostu ledwo żyję, więc pa pa.